Przyjechałem dzisiaj na dzień otwarty po to, aby sprawdzić możliwości wsparcia dla naszego pomysłu partnerstwa strategicznego szkół wyższych. Chciałbym realizować projekt Partnerstwo Strategiczne mające na celu podnoszenie jakości kształcenia, współpracę międzynarodową uczelni i budowę relacji między absolwentami, pracodawcami i pracownikami naukowymi.
Planujemy podjąć współpracę z kilkoma placówkami oświatowymi z całej Europy w zakresie projektu dotyczącego baśni i legend jako takiego nośnika historii i kultury przez pokolenie. Chcemy te działania podjąć w ramach programu Erasmus plus właśnie dlatego, że to jest program, który umożliwia nam współpracę z różnymi placówkami oświatowymi.
Program Erasmus Plus jest programem Unii Europejskiej zatwierdzonym przez Parlament Europejski i Komisję Europejską na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Przeszło czternaście przecinek siedem miliarda euro zostało przeznaczone na programy edukacyjne. Ogromne szanse, ogromne możliwości dla każdego.
W tym roku zamierzamy wysłać po raz pierwszy bardzo dużą grupę uczniów, około dziewięćdziesięciu, w pięciu różnych zawodach, do pięciu ośrodków na terenie Niemiec. Bez programu Erasmus plus młodzież nie miałaby szans wyjazdu na żadne zagraniczne staże.
W dzisiejszym wydarzeniu weźmie udział przeszło tysiąc pięćset osób, które będą miały możliwość wzięcia udziału w dwunastu panelach informacyjnych. To wydarzenie jest częścią projektu informacyjnego organizowanego przez Fundację Rozwoju Systemu Edukacji, tak zwanej Akademii Erasmusa Plusa.
To, czego ja szukam w programie Erasmus plus, to kontakty przede wszystkim, to nowe pomysły, to rodzaj innowacji w edukacji. Jak uczyć lepiej dorosłych, jak dorośli chętniej będą przyswajali wiedzę. Zależy mi na konsultacjach z ekspertami, na tym, co jeszcze możemy zrobić poza tymi pomysłami, które już mamy.
Inicjatywa punktów konsultacyjnych jest bardzo ważnym elementem dzisiejszego spotkania, dzisiejszej Akademii. Są to miejsca, gdzie zainteresowane osoby, uczestnicy Akademii mogą spotkać się z ekspertami programu, z pracownikami zespołu. Jesteśmy bardzo tutaj podbudowani dzisiejszymi konsultacjami przy punktach, bo widać, że naprawdę są już to konkretne pomysły, bardzo ciekawe inicjatywy.